Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiaj pokażę kolejne nagranie pacjenta, który uchwycił smartfonem oczopląs ze zmiany położenia podczas ataku otolitów. Zobaczymy nagranie, a później będziemy sobie omawiać i komentować. I zobaczmy, pacjent zaczyna od manewru Dix-Hallpike'a na stronę lewą.
Strona lewa.
Kładzie się na plecy, głowa skręcona w lewo o czterdzieści pięć stopni i odchylona do tyłu. W pozycji Dix-Hallpike'a pojawia się krótki oczopląs. Pacjent komentuje, że kręci się w głowie. To był taki delikatny oczopląs, ale był w stronę lewą, czyli geotropowy. Powrót do pozycji siedzącej.
Strona prawa.
Skręt głowy w prawo i pacjent kładzie się do pozycji Dix-Hallpike'a po stronie prawej. Głowa skręcona w prawo o czterdzieści pięć stopni i delikatnie odgięta do tyłu. I w tej pozycji nic się nie dzieje.
Jakby się nie kręci.
Powrót do pozycji siedzącej i przygotowanie do roll testu.
Roll test.
Pacjent kładzie się na plecy i skręt głowy w lewo.
Lewa strona. Delikatny zawrót.
Delikatne zawroty głowy, ale bez oczopląsu. Powrót do pozycji wyjściowej.
Prawa strona kręci się. O Jezu.
Skręt głowy w prawo
O.
w roll teście.
Ustępuje.
Silne zawroty głowy i silny oczopląs geotropowy w stronę prawą. Trwał kilka, kilkanaście sekund i ustąpił. Powrót do pozycji wyjściowej. Dobrze, co Państwo widzieli na nagraniu? Przede wszystkim, jeśli chodzi o rozpoznanie, to w manewrze Dix-Hallpike'a po stronie lewej najpierw ujawnił się delikatny oczopląs geotropowy w lewą stronę plus niewielkie zawroty głowy. Natomiast w roll teście po stronie prawej bardzo silny oczopląs geotropowy, czyli w prawą stronę i silne zawroty głowy. Czyli mamy obustronny oczopląs, po stronie lewej słaby, po stronie prawej silny i również zawroty głowy po stronie lewej słabe, po stronie prawej silne.
Wszystko geotropowe, oczopląs oczywiście poziomy, diagnoza, rozpoznanie otolity w kanale półkolistym poziomym prawym w mechanizmie otolitów luźnych, czyli canalolithiasis. Mając taką wiedzę, można dalej wykonać już manewr terapeutyczny dla dedykowanego kanału. Co tutaj, jakie wnioski możemy wyciągnąć na podstawie tego nagrania? Pierwszy to jest taki, że widzieli Państwo perfekcyjne i metodyczne wykonanie nagranie przez, nagrania przez pacjenta, który wykonał krok po kroku tak, jak to powinno się zrobić, czyli najpierw zrobił manewr Dix-Hallpike'a na stronę lewą, na stronę prawą, później roll test na stronę lewą, na stronę prawą i wychwycił wszystko to, co trzeba, czyli obustronny oczopląs poziomy charakterystyczny dla kanału poziomego. W dodatku pacjent komentował za każdym razem, że skręca głowę w prawo, skręca w lewo i w ten sposób nie musimy się domyślać, która strona jest która na tym nagraniu, tylko wszystko jest w sposób jasny określone. I jeszcze dodatkowo pacjent komentował, że w tej pozycji kręci mi się słabo bądź mocno i też możemy poznać, czy jakby skorelować jego odczucia wraz z pojawiającym się oczopląsem. Co jest też tutaj takiego bardzo charakterystycznego w tym nagraniu, mianowicie to, że jak Państwo wiedzą, oczopląs kanału poziomego powinien się zawsze ujawnić obustronnie, po stronie zajętej powinien być silniejszy w przypadku mechanizmu otolitów luźnych, po stronie niezajętej powinien być słabszy i też tak było w, w przypadku tego nagrania, ale oczopląs po stronie lewej ujawnił się o dziwo w manewrze Dix-Hallpike'a, a nie w roll teście, ponieważ w roll teście po stronie lewej w tym nagraniu nic się nie działo, natomiast ten oczopląs delikatny i słaby zawrót głowy pojawił się w manewrze Dix-Hallpike'a, który z natury jest dedykowany do diagnozowania kanałów pionowych, a nie poziomych. Ale jak się okazuje, manewr Dix-Hallpike'a jest bardzo uniwersalny i również się może tam ujawnić oczopląs poziomy, na co trzeba oczywiście zwrócić uwagę. Natomiast w roll teście po stronie lewej nic się nie działo, a po stronie prawej pojawił się już ten bardzo charakterystyczny, typowy oczopląs poziomy geotropowy, charakterystyczny dla zajęcia kanału poziomego prawego w mechanizmie otolitów luźnych. Czyli ten oczopląs poziomy ujawnił się w różnych manewrach w różnym czasie, ale się ujawnił i to jest bardzo charakterystyczne dla kanału poziomego, że jest on bardzo chimeryczny, to znaczy, że nie zawsze ujawni się wtedy, kiedy my chcemy, tylko wtedy, kiedy on chce, kiedy tak wyjdzie, więc trzeba po prostu obserwować ten oczopląs i mimo, że robimy na przykład manewr Dix-Hallpike'a, to jeśli widzimy, że oczopląs jest poziomy, to trzeba zakładać, że zajęta jest, zajęty jest kanał poziomy i zrobić wtedy dedykowany manewr terapeutyczny na kanał poziomy. Zachęcam Państwa do kolejnych prób y, nagrywania swojego oczopląsu ze zmiany położenia y, w razie ataku otolitów y, i w razie czego możemy się tym nagraniem y, podzielić na kanale Otoneurologia Praktyczna. Y, A tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.